Co to za serce? <laughs> Co to było? Ja nie mogę. Jakiś random zbudował serce. To dla mnie? Ej, dobrze mi siada ci ta snajperka. Dobra, czas na odbijacz. Ewidentnie, dobra, jeden zabity. Spróbujmy wygrać Fortnite, ale bez budowania. A ty spróbuj wylądować na moim samochodzie, ze względu na to, że jak będzie 30 tysięcy wspierających z kodem Jaworski przez 3, to nick właśnie jednego z was, bądź jednej, przykleję na moim aucie. Oczywiście zaprojektuję z tym jakiś fajny wzór, nie będzie to zrobione byle jak. Za to byle jak się przykładacie do tego, żebyśmy wbili 200 tysięcy i żeby wrócił Disco Jawor. Dlatego zasubskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. W komentarzu napisz nick, z którym mnie wspiera w sklepie Fortnite, bo jesteśmy coraz bliżej tego progu 30 tysięcy, a wtedy, słuchajcie, jeden z moich wspierających zostanie ze mną tak długo, jak zostanie mój samochód, czyli pewnie do końca życia. Powiem wam, że ten challenge nie należy do najłatwiejszych, tym bardziej z moim skillem. Ale mam nadzieję, że uda nam się coś ugrać. Okej. A, ja nie mam maców przecież i nie mogę ich używać. Super jesteś, Jawor. Nie masz ammo w tym czymś. Aha, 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 aha. <laughs> Jak dobrze, że ja wziąłem te papryczki. Problem jest tego typu, że wcale nie mam broni. O, dobra, jest PM. 14 ammo, nie jest źle. Elo? Aha, fajny początek. Ogólnie agencja nie jest dobrym pomysłem na ten challenge. Szczególnie w moim wykonaniu. Dzień dobry panu i w sumie do widzenia. Okej, kolejny oponent zabity. Dobra, trzeci do kolekcji. Jak na mnie zaczęło się dobrze. A ogólnie w międzyczasie taka ciekawostka z życia. Nagrywam na Oli komputerze ze względu na to, że słuchajcie, kupiłem sobie komputer jakoś 3 tygodnie temu i dzisiaj płyta główna odmówiła posłuszeństwa. Co najlepsze, zadzwoniłem do firmy, w której ten komputer kupiłem. W sumie to kupiłem podzespoły, no bo komputer składałem z podzespołów. I powiedzieli mi, że czas oczekiwania na mniej więcej na reklamację i tak dalej, zanim to wszystko przejdzie, to jest około miesiąc. Także totalny kozak. Muszę niestety kupić płytę główną. A co jest jeszcze lepsze, na początku myślałem, że to zasilacz, bo komputer się totalnie nie odpala. No i pojechałem kupić zasilacz. Taki o, dokładnie kupiłem, nowiutki, mam zasilacz nieużywany. Do czego dążę? Dążę do tego, że ten zasilacz jest mi niepotrzebny, bo okazało się, że mój zasilacz jest w pełni sprawny, a ma 3 tygodnie, także teoretycznie mam dwa nowe zasilacze. Zwrócić go nie mogę, dlatego rozdam go wam na moim Instagramie, Instagram Jawor YouTube, także jak potrzebujesz zasilacza do kompa, takiego o fajnego, to za kilka dni będę pewnie rozdawał jakoś. Także polecam serdecznie wpaść, followka zostawić, lecimy do 100 tysięcy na IG, a tymczasem nie budujemy się i próbujemy wygrać grę. Ale żem zrymował, dobra. Lecimy szukać oponenta. Dobra, ktoś zabił Julkę i nie otworzył dalej sejfu, także gdzieś tu musi być ziomek. O! Ja nie mogę się budować!
Muszę, słuchajcie, odbindować budowanie, bo inaczej ja tego challenge'u nie zrobię. Będę automatycznie wszystko stawiał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chociaż nie, pułapkę mogę zostawić. F5. Chyba się nie zapisało. Okej, teraz to mamy. A i swoją drogą mam mnóstwo komentarzy. Jawor, jak ty możesz budować na F-kach? Przecież to jest dla lamusów. Mam, słuchajcie, zbindowane F-ki na myszce. O tutaj. I dlatego mam F-ki. Poleciałem na większą chillerę, bo jednak miejscówki typu agencje nie są dla mnie. Najgorsze są takie momenty, kiedy chciałbyś się zbudować do góry po skrzynkę, a nie możesz. Ogólnie mamy tu ocean. Dobra, mamy beczkę i to coś. Jest nice. Tam jest oponent, jest oponent. Dobra, dostał dużo. Safe otwarty, please, jakaś pompka. Okej, uciekamy jednak sobie stąd. To se zlutowałem safe. Możemy teoretycznie wyczekać tego ziomka, być może on pójdzie kiblem, ale jest też duża szansa, że wróci on na helkę. To ten, którego prędzej obiliśmy dość mocno. Dostał. No ta, dwóch do mnie niech strzela, pewnie. Ja zapraszam po siebie. Generalnie cały czas muszę chodzić skampiony za czymś, bo inaczej to nie ma opcji, żeby cokolwiek ugrać. O, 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 o! Dobra, spróbuję użyć tej jego trampoliny. Aha. A, i mam 8 HP. To pozdro. To sobie zagrałem spokojniejszą miejscówkę. Ogólnie odbijacze to jest bardzo dobra alternatywa dla budowania, tak sobie właśnie uświadomiłem. Mamy ziomka na plecach. Co za dymy w mojej chacie? A czy ty możesz nie? Okej. Nie mam pytań. Dobra, mamy kolegę tu u góry. Patrzcie, stawiamy bota. On nie wie, który to który. Ej, to była bardzo dobra zmyłka. Tak zwany five head. Cały dom nam chłop podpalił. Dobra, to jest świetny plan. Okej. Nie wiem, czemu go zbiłem z pompy na daleko. On nie, no nie bij teraz maruderów. Aha, coś czuję, że to będzie długa noc. Znowu mam moich kumpli botów, moich jedynych przyjaciół. No chłop ma przecież 10 HP, a ja nie mogę budować. Aha, tak. Dobra, czas na odbijacz. Ewidentnie, dobra, jeden zabity. Dobra, kumpel bot kolejny. Dobra, jest kolejny frag. Serio, te boty są OP do tego challenge'u. Dobra, ziomek się bije z maruderami, czy z maruderami się bije? Okej. Tu jest snajpa. Mogłem go wysnajpić lekutko. Jakbyś tak tutaj stanął w bezruchu? Oj, tak. Czemu tylko za 100... Brawo, Jawor. Dobra, gość już mnie wyczaił w tym momencie. On chyba chce mnie dojechać? Nie wiem.
A czy ta ściana może się... A, bo ja waliłem drzewo. Bitwa na snajpy, jak ja to kocham. Kurde, no z jednej strony bym go dojechał, z drugiej strony się trochę cykam. Chyba żebym strategię na bota użył, ale to będzie ciężko na otwartej przestrzeni tą strategię użyć. Nie mam pojęcia, gdzie jest kolega. Dobra, wiecie co, ja biorę odbijacze i idę stąd może. Wolałbym jednak pochillować bombę w strefie, na jakichś gasnących gajach na przykład. O, ktoś tu szaleje w helce, widzę. Dobra, odbijaj, bardzo dobrze. Nie mam zamiaru się tą bić. O, mamy przyjaciela, widzę. Słyszę, znaczy się. O kurde, chłop co mnie przez okienko wyczaił w ogóle. Dobra, ładuję pompkę, cwaniaczek. Ała! Dobra, to było już chamskie z jego strony. Okej. Nie! Ginę, ginę. Kurde! Jeszcze kiedyś będzie pięknie. Złap mnie za rękę. I powiedz mi, że tak będzie. No i słuchajcie, moja <laughs> ulubiona strategia na Bambika, czyli na mnie. Lecimy po helikopter. Elo? Pal gumę z tą M-ką. A czy ty możesz? No właśnie. I lama! Szkoda, że nie mogę stawiać matsów. W tym momencie ta lama stała się useless. Ale zbiorę, co by ktoś nie miał. Jeszcze to rzucę, co by ktoś nie miał. I jeszcze zrobię tak, co by ktoś, kto mnie zabije, nie miał matsów. <laughs> To już był dość chamski ruch. Dobra, kolega tam ewidentnie... A, bije się z botem. O! Do widzenia! Jestem ciekaw, czy to był jedyny, który już tam został. Spróbuję tam wlecieć, bo dalej by mi się przydał jakiś PM czy coś. O kurde. Z nimi też była ciężko bez budowania, kurde. Dobra, załatwiony. <laughs> Dzięki za granatnik, byczku. I za pompkę, i za to... Nie, no taki lucik to ja rozumiem. Ja wiem, że mnie za to zjecie, ale ja wolę niebieską automatyczną pompę niż to. Jestem dzbanem, owszem, jestem dzbanem. Nie musicie tego komentować. Po prostu tym się łatwiej gra. A, tylko... Zapomniałem, że nie mam jak się zbudować do helki. Na szczęście mam granatnik, bo tak miał lipę i bym helki nie chwycił. Ale ktoś serduszko zbudował, co jest w ogóle? Ej, co tu się dzieje? Co to za serce? <laughs> Co to było? Ja nie mogę. Jakiś random zbudował serce. To dla mnie? Byczku. Nie, to pewnie dla jakiegoś streamera. Nie no, nie zabijam go, nie ma opcji. Za to serduszko to on musi tutaj żyć. O nie, ale jego ziomek do mnie strzela. To już było niemiłe. A ja go ocaliłem. No i patrz, i dalej do mnie strzela. No i to za karę, za kradzież mojej helki. Ej, ale ich tu jest kilku, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, mam nadzieję, że ktoś otworzył safe i jest tam jakieś leczenie. Dobra, nice. Na szczęście tutaj są idealne kampy. O, jest, ktoś jest przy sejfie. Nie!
Jeszcze jeden hit. Dobra, nice. O! Dobrze. Chłopcu z wędką idzie w ogóle. <laughs> Ale łatwiutko. Ej, dobrze mi siada ci ta snajperka. On ma złoty item. A czemu on w ogóle płynie po lądzie? Co jest z tym rekinem nie tak? Ej, ten rekin jest jakiś zbagowany. A, i miał auga, najsik. No i teraz defensywna chillera. Jesteśmy już tu przejść i to wcale nie tak, że jest to wyczekane, słuchajcie, w powietrzu. Nie, nie, nie. Dobra, słuchajcie, najwyższa pora zejść na ziemię. Dobra, okej. Aha, tak się zakończyła moja historia. Super. Próbowałem, może następnym razem się uda. I tak w tym odcinku random, którego spotkaliśmy, budujący serduszko, był najlepszy. A jeżeli ty jesteś najlepszy, to zapraszam cię na sklep jaworwear.pl. Nie zapomnij wpisać kodziku, być może wtedy wylądujesz na moim samochodzie. Subskrybuj kanał, Instagram, Jawor, YouTube, bo mam tego cuśka, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć!